Najpierw zadałam sobie pytanie, dlaczego akurat to ja, tak? Że przecież człowiek się jakoś tam prowadził, że człowiek wszystko robił, żeby żyć zdrowo, tak? Że przestrzegał pewnych tam zasad, że zawsze ten sport uprawiał, tak? I dlaczego akurat mnie to spotkało, tak? Że to coś się mi wymknęło spod kontroli, że jednak my jesteśmy jako ludzie bardzo słabi, tak? Że ten organizm jest nieprzewidywalny. Dzisiaj jesteś, jutro może cię nie być, tak? Jednak jak się gdzieś słyszy, ogląda, że kogoś dotyka ta tragedia, to człowiek tak naprawdę też nie myśli, że jego coś może spotkać takiego. Nie przewiduje, nie myśli. Ja na przykład nie wychodziłam tak do przodu zawsze, tak? I nagle, nawet jak zachorowałam, to ja w ogóle nie... Jak przyszłam do szpitala, pamiętam, jak trafiłam do tego szpitala już po tych omdleniach, to w ogóle ja przyszłam do tego szpitala i ja mówię, że ja tu miałam wejść i wyjść tylko, tak? W lutym przeszłam jakąś grypę, nie wiem, czy to była grypa. Dostałam antybiotyk od lekarza, tak jak kazał leżeć, no to tak było, tak, 2 tygodnie. I nic nie wskazywało na tym, że po tym przeziębieniu byłam bardziej osłabiona, czy bardziej się męczyłam. Nie, bo ja byłam aktywna sportowo, jeździłam na rowerze, pływałam, chodziłam po górach. Tak, nie nadużywałam alkoholu, nie paliłam papierosów, tak? No i właśnie w wakacje wybraliśmy się z przyjaciółmi w góry. Ja już w górach tam się źle poczułam. Tak jakby mi było duszno, gorąco. Wróciłam do domu, ale to wszystko ustąpiło. Nawet się śmiałam, że mówię, te góry mi pomogły. No i pamiętam, że wieczorem położyłam się i chciałam się napić herbaty, czytam książkę i nagle tak jakby od brzucha przestało, czułam, jak mi przestało serce bić. I ja mdlałam, więc jak już poczułam, że przestaje, że coś jest nie tak, no to szybko się poderwałam. I mówię, no coś jest nie tak. I potem zemdlałam przy ognisku, tak właściwie siedząc na fotelu. Znowu to samo poczułam. Założyłam holter, no i w sobotę dostałam telefon ze szpitala w Aninie od pani doktor, która opisuje holter. Czy ja już leżę w szpitalu, czy jestem gdzieś tam na sorze? Ja mówię, że nie, że ja się wybieram nad Zegrze popływać na supie. A ona mówi, to sobie pani nie popływa, tylko proszę się spakować i nie może pani prowadzić samochodu, bo może pani zemdleć. Najkrótszą chyba epizod taki właśnie zatrzymania akcji to była 80 sekund. Właściwie w szpitalu, no to tylko się okazało, że jest brak przewodzenia w sercu. No nie wiadomo dlaczego. Próbowano mi dawać różne leki. Cały czas było na przykład 60 na minutę albo 40 i spadało, tak? A najgorzej było w nocy. Jak ja już leżałam i taka byłam wyciszona, no to potrafiło w ogóle się zatrzymać. I jak ja tam przyszłam, to był blok pierwszego stopnia, czyli nie zawsze były te zatrzymania, były rzadko. Po tygodniu zrobiły się drugiego stopnia, a potem już zrobiły się trzeciego, tak? Czyli kulminacyjnym momentem w ogóle po tygodniu było to, że ja sobie leżąc na łóżku, rozmawiając tutaj z pacjentką, która była w gabinecie, znaczy w moim pokoju, Nagle zemdlałam i chciałam się poderwać i nie zdążyłam. I jak się poderwałam, to spadłam z łóżka. Wyciągnęłam sobie kroplówkę i okazało się, że to zemdlenie było tak długie, że skończyło się wszczepieniem rozrusznika zewnętrznego, który podtrzymywał moje serce. No ale lekarze cały czas próbowali właśnie kolejnych leków, tak? Zrobiono mi biopsję, zrobiono mi wszystkie badania. No i wyniki były dobre, natomiast serce no, nie chciało tak jakby współpracować z lekarzami. Natomiast jak wyszłam ze szpitala, zaraziłam się tam COVID-em. Więc COVID-a przeleżałam w domu w listopadzie 3 tygodnie i potem się wszystko zaczęło. To serce zaczęło wariować, rozrusznik sobie, serce sobie, no i lekarze też nie wiedzieli, co tam się wydarzyło. W styczniu 2020 zrobiono mi rezonans magnetyczny. No i okazało się, że mam trwale uszkodzone, zwłóknienia mam w ogóle tam, nie wiadomo też o jakiej etiologii i w takich miejscach, w których generalnie one się nie robią, więc to było bardzo dziwne. I miałam frakcję wyrzutową 37%. I jeszcze podtrzymywano to lekami. No i tak było chyba do maja. I w maju zeszłego roku tak wszystko zaczęło. Wyniki badań zaczęły kuleć, nerki, wątroba, wszystko, te próby wątrobowe, tak wszystko zaczęło jakoś tak. Ja zaczęłam puchnąć i zaczęłam się bardzo męczyć. Wejście na drugie piętro po schodach to graniczyło z cudem. Bo wcześniej jeszcze jeździłam na rowerze z tym rozrusznikiem. Jeszcze całkiem, całkiem sobie dawałam radę. No i to mi nie pomagało też psychicznie, tak? Ja straciłam pracę w międzyczasie, bo się przyznałam, byłam na zasiłku rehabilitacyjnym, przyznałam się, że jestem chora na serce po prostu, tak? I chociaż nie musiałam wcale, jak się potem okazało. No i dostałam wypowiedzenie z racji bycia na zasiłku rehabilitacyjnym po 5 latach pracy w tej instytucji. W styczniu trafiłam do szpitala, na SOR, do szpitala na miesiąc. Właśnie, bo zbierała mi się bardzo woda. No i potem podjęto decyzję, że niestety może to się zakończyć przeszczepem, ewentualnie zmianą rozrusznika serca na kardiowerter defibrylator. No i w lutym w Aninie mi wszczepili ten defibrylator, licząc na to, że jednak to serce zacznie pracować, a okazuje się, że tam się pogorszyła w ciągu 2 miesięcy prawa komora serca i zastawka trójdzielna została uszkodzona całkowicie. I w maju chyba zadzwonili ze szpitala w Aninie, że przyjmą mnie na oddział w celu weryfikacji do transplantacji. Ja cały czas liczyłam, naprawdę, że ja pójdę tam i się okaże, że jednak jest wszystko w porządku, że ja nie będę musiała mieć tego przeszczepu.
No i właśnie 10 lipca dostałam telefon, że jest dla mnie dawca. Oczywiście byłam w takim ciężkim szoku, że ja mówię, że nie jestem przygotowana jeszcze, bo to przecież z rok się czeka na przeszczep. Że to nie, ale to do mnie? Mówię, nie, to naprawdę? Ja mówię, ja jestem na planowej. No i w końcu moja córka wybiega z pokoju. Mamo, co ty gadasz? Mówi, bierz to serce. Mówi, ty w ogóle jedź. No ja mówię, dobrze, to ja oddzwonię do pana za 10 minut. On mówi, dobrze, to daję pani 10 minut. I tak usiadłam. I właściwie mówię, nie no, przecież ja tego nie planowałam. Co tutaj z dzieckiem? Tu w ogóle ja miałam takie inne plany. No i potem mówię, dobra, Buraczewska, weź ty się ogarnij, pakuj się. No i zadzwoniłam po przyjaciół, żeby mi pomogli i zawieźli. Wjechałam i potem jak się obudziłam na tej sali pooperacyjnej, to pamiętam pierwsze pytanie, to ja żyję? <laughs> Ale mówię, nie, no chyba żyję, bo wszystko miga. To jest niesamowite, tak, że czasami ja siadam, że wszystko tak raz, że szybko, a że druga sprawa, że to jest taki dar życia, tak? No gdyby nie ktoś, to mnie tu by dzisiaj nie było, tak? Mogłoby się okazać. Więc to jest niesamowite, jak to jest potrzebne, tak? Jak świadomość ludzi w ogóle też jest potrzebna. Ja jestem niesamowicie szczęśliwa, że jestem tu i teraz, tak? Że mogę żyć, że to wszystko jednak pozytywnie się skończyło, tak? Dla mnie. A myślę o tym, no tak jak każdy ma marzenia, tak? Żeby pojechać nad morze. No ja jestem 2 miesiące po przeszczepie, więc dla mnie to też jest taki krótki okres. Myślałam od razu, że to będzie łatwo, bo ja mówię, a będzie ten przeszczep, zrobię operację, wstanę, pójdę. A okazało się, że to nie jest takie łatwe, że droga od wstania do pójścia to jednak trochę mi zajęła, tak? Na początku było trudno, no bo faktycznie człowiek musi się nauczyć wszystkiego od nowa. Nie wiedziałam, że ciężko będzie pisać, nie wiedziałam, że ciężko będzie chodzić, ubierać się, no takie normalne czynności, ale teraz to już jest z dnia na dzień coraz lepiej, tak? Jutro mamy bieg po nowe życie. Mówią, że to jest tak, że po przeszczepie serca to już data urodzin się zmienia, tak? To już nie jest ta pierwsza data, tylko data od przeszczepu, tak? No i trzeba żyć tym nowym. Tamte życie już nie wróci, więc trzeba żyć wszystkim tym, co jest nowe, tak? Co jest teraz, więc no mam nadzieję, że spełnię jeszcze swoje wszystkie marzenia, które mam.